Festiwal Książek w Płocku trwa nadal. I tym razem rozmawiamy z Moniką Litwinow, autorką.
Cześć, dzień dobry. Kryminałów za lasami i w gaju.
Jakie to są kryminały? Takie lekkie, krwiste.
Na pewno nie brutalne. Bardzo starałam się nie iść za tą nową modą, gdzie w książkach jest bardzo dużo krwistych opisów na pół rozdziału. Recenzenci zwrócili uwagę, docenili, że jest to bardziej ukłon w stronę klasyków typu Sherlock Holmes, Hercule Poirot, gdzie przede wszystkim liczy się zagadka oraz relacje bohaterów, wątki psychologiczne i to, w jaki sposób konstruujemy pozytywną i negatywną postać.
No i teraz nie wiem, czy dobrze ja tutaj przyszłam, <laughs> dlatego że ja Monikę już widziałam na innych targach i te, te książki tak mi zostały w pamięci, ale bardziej myślałam, że są krwiste i
Nie są straszne, nie są straszne. Najważniejsze w tych książkach jest y, trop myślenia tego sprawcy. Chcemy poznać jego, tak, tak.
<laughs> klasyka.
Chcemy go poznać, chcemy go rozgryźć i na samym końcu skonfrontować się z tym, co serwuje fabuła. Bohaterów jest kilkoro. Faktycznie jest tak, że to też się zwraca uwagę, że jest wielowątkowa, jest kilka tych płaszczyzn osobowości i jeżeli podejmuje jakiś problem, na przykład przemocy w rodzinie, ale tej na odwrót, gdzie kobieta jest przemocowa, a mężczyzna jest ofiarą, to każdy bohater ma na ten temat różne zdanie, co prowokuje czytelnika do myślenia i do określenia swojego na ten temat zdania, dzięki czemu wiem, że ta książka zostaje na dłużej po lekturze.
Wiedziałam, że się boję. <laughs> Dlatego tak czekałam, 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 mówię, <laughs> może nie, nie będę może tu musiała przychodzić, a zapytam się o okładkę.
Jeszcze nie powinnaś. Co z nią? Fajna jest, nie?
E, jeżeli mogę, przepraszam.
Piękna. Jasne. W gaju.
E, no właśnie, tak. Bo tu jest takie drzewo. Dlaczego taka okładka?
Czy każda z tych okładek ma w sobie taką tajemnicę, jak zauważyłeś? Ona ma tę luminescencję i na pierwszy rzut oka na przykład tutaj widać, że to jest jakieś zawieszone w lesie serduszko, jak odwrócimy, to widzimy tą twarz kobiety, nie? No więc właśnie, tutaj to drzewo jest takie ukryte, bo ono ostatecznie też będzie miało jedną z głównych ról w książce, w tym świętym gaju jest Swarożyca, bo akurat w drugim tomie podejmuje temat rodzimowierczy.
Nie wiedziałam tego.
Mamy zbrodnię, do której dochodzi w rodzinie wierzącej w starych słowiańskich bogów, ginie córka żercy. No i się zastanawiamy, czy ta zbrodnia jest na tle tego, co w naszym kraju świetnie się ma, czyli dewocji i nienawiści religijnej i uprzedzeń, czy raczej chodzi o pewnego rodzaju zdradę, ale inną niż ta, o której zwykle myślimy.
Cóż, nie pozostaje nam nic innego chyba. My to chyba kupimy te książki jutro, jak, jak będziemy wyjeżdżać. Ale gdzie możecie je znaleźć w sieci?
W sieci jestem dostępna na swojej autorskiej stronie monika litwinow kropka p l, a także na stronie samowydawcy kropka p l.
Czy warto być, jeszcze na koniec, cierpliwość prosimy, czy warto być autorem niezależnym, jak niektórzy mawiają?
Jest to najlepsza droga, jaką mogłam wybrać. Mogłam skorzystać z każdej, ponieważ gdzieś te propozycje wydawnicze były. Postanowiłam się skonfrontować z całym projektem wydawniczym samodzielnie, ciesząc się absolutną wolnością twórczą. I okazało się, że to, co sobie założyłam w dniu premiery, czyli w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, wydrukowałam pewien nakład książek i sobie myślałam, super by było, jakby się przez rok sprzedało do premiery drugiego tomu. I moje oczekiwania okazały się być niedostateczne pięciokrotnie, więc jestem bardzo zadowolona z kontaktu z czytelnikami i to, jak wiele z nich, wielu z nich wraca, żeby kupić na przykład ten pierwszy tom na prezent, a już po drugi tom to tak, że super czekaliśmy, cieszymy się, a teraz jest tylko presja, kiedy trzeci, więc siedzę i piszę.
Aha, czyli dwa to nie...
Dwa to nie wszystko, ja powiedziałam, że trzy, ale już czytelnicy mówią, o, czemu tak mało, czemu nie taka długa seria, jaką serwują inni autorzy?
To jeszcze nie koniec.
Mówię, nie wiem. I to jest kolejny walor samowydawania się, że nie ma czegoś takiego, że wydawca mi narzuca, sama zdecyduję. Albo moi czytelnicy. Zobaczymy, kto bardziej.
Także kochani, widzicie, że warto samowydawców odwiedzać, warto kupować ich książki. No i samowydawca to jest ktoś taki właśnie wolny, niezależny i wydaje wtedy, kiedy on uważa. No i on przede wszystkim pracuje nad, nad wszystkim, prawda?
Tak.
Okładka, korekta, wszystko.
Koordynuję wszystkim, całym projektem od początku do końca, nie zlecam niczego na zewnątrz. Znaczy oczywiście redakcje, korekty, grafiki robią kontrahenci, ale to ja decyduję co, kiedy i jak
I okładka jest taka,
jak chciałam. Chociaż muszę tutaj zwrócić honor mojej graficzce, ponieważ ja miałam jakiś pomysł, ona miała swój pomysł i wspólnymi siłami doszłyśmy gdzieś do tego wspólnego mianownika.
ale ta burza mózgów jest zawsze fajna, prawda? Bo ktoś nam właśnie doradzi, że może, ale to jest doradzenie, a nie narzucenie.
Zgadza się, dokładnie.
A jak mają coś w szufladzie, to niech wyjmą.
Wyjmować, dawać do czytania beta czytelnikom, dawać do obiektywnej, możliwie jak najbardziej obiektywnej oceny, nie bać się, bo być może jest się właściwie o krok od spełnienia swojego marzenia, tak jak to było w moim przypadku, żeby kiedyś wydać swoją książkę, udało się.
No widzicie, warto mieć marzenia, warto w te marzenia wierzyć, realizować i warto zostać samowydawcą.
Polecam każdemu serdecznie.
A Was zapraszamy dzisiaj jeszcze do godziny osiemnastej.
Tak, jeszcze jesteśmy. Przybywajcie, ja wiem, że jest pora obiadowa, ale warto już skończyć pałaszowanie. Tutaj też jest food truck, słyszałam, że mają petarda frytki.
Bardzo, bardzo dobre.
Tak, więc mamy też tutaj małe co nieco dla pasi brzuchów, łakomczuchów. Nie zwlekajcie, bo jesteśmy dzisiaj tylko do osiemnastej, jutro dziesiąta siedemnasta.
A ci, którzy na przykład są spoza Płocka i nie dojadą, gdzie mogą Was spotkać? Na Waszych stronach internetowych.
Na naszych stronach internetowych, zgadza się.
I mogą normalnie kupić to ja się
Tak? Tak, dokładnie.
Zapraszamy do Płocka i na stronę autorską Moniki Litwinow.
Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.
Dużo dobra.